Witam Was w kolejnym nagraniu. Jak co roku, kiedy za oknem robi się szaro i ponuro, a temperatura spada, wielu z nas wie, że przybędzie mu jakieś 2-3 kilo. Nie lubimy biegać w deszczu i zimnie, więc co roku wraz z nadejściem jesieni poziom naszej aktywności fizycznej drastycznie spada. Napiszcie, czy Wy też tak macie. Ja proszę Was o subskrybowanie tego kanału, co pomoże szybciej mi się rozwijać, a teraz zapraszam do filmu. Wiem, że wiele osób wraz z nadejściem chłodów ma większy apetyt na bardziej kaloryczne potrawy, słodycze czy tłuste jedzenie. Często też jesienią pogarsza się nam nastrój, więc pocieszamy się ciasteczkami i czekoladkami. Święta również są okresem niebezpiecznym dla sylwetki, bo mało kto odmawia sobie wtedy skosztowania wszystkich smakołyków. Jakie mogą być tego efekty? Dodatkowy kilogram czy dwa nie powinny nikogo martwić, ale co jeśli mamy skłonność do tycia i w czasie jednego sezonu jesienno-zimowego może nam przybyć od 5 nawet do 10 dodatkowych kilogramów. Gdy nadchodzą chłody, bardzo warto opracować nową dietę i konkretny plan działania, dzięki któremu na wiosnę unikniesz wyciskania siódmych potów na siłowni. Istnieją pewne reguły odchudzania, a raczej uniknięcia przybierania na wadze, do których stosuję się co roku i polecam je każdemu, kto nie chce przytyć przez pół roku, które pozostało nam do wiosny. Po pierwsze, woda. Woda jest esencją każdej pory roku. W czasie lata nie opuszczamy domu bez butelki wody. Zimne, jesienne powietrze sprawia, że sądzimy, iż nie potrzebujemy już wody, a gorące napoje takie jak herbata czy kawa lepiej nawadniają nasz organizm. Nic bardziej mylnego. Czystej wody nie da się zastąpić niczym innym. Jeśli nie lubisz pić wody, to możesz poprawić jej smak, dodając do niej trochę owoców. 2. Zdrowe zamienniki węglowodanów. Wyeliminowanie węglowodanów ze swojej diety nie jest dobrym rozwiązaniem. Spożywanie dużej ilości węglowodanów każdego dnia też jest złym pomysłem. Co w takiej sytuacji zrobić? Wybierz ich zdrowe odmiany oraz ogranicz ich spożywanie w jesiennym okresie. Zamiast białego chleba sięgnij po przyjazny diecie chleb owsiany lub żytni, chleb z siemieniem lnianym czy chleb pełnoziarnisty. Tak samo postępuj z makaronami. Wprowadź do swojej diety pełnoziarnisty makaron, który jest bogatszy w błonnik i składniki odżywcze niż zwykły makaron. Samodyscyplina. Szarlotka, jesienne muffinki i ciasteczka oraz inne wypieki mogą przypomnieć Ci Twoje dzieciństwo oraz jak bardzo kochałeś te jesienne miesiące. Niestety, wszystkie te smakołyki mają dużo kalorii, więc oprócz poprawy humoru oznaczają też kilka dodatkowych kilogramów i utratę talii. To oczywiście nie oznacza, że masz jeść tylko jabłka i marchewki, zapominając o słodkich deserach. Musisz nauczyć się postępować rozważnie i pozwolić sobie jedynie na niewielkie ilości słodkości. Doskonalenie samokontroli sprawi, że będziesz potrafił powiedzieć sobie dość w odpowiednim momencie i nie przytyjesz w tym jesiennym okresie. 4. Kup karnet na siłownię. To najlepsza inwestycja, jaką możesz zrobić na jesień. Nie każdy jest na tyle odważny, by ćwiczyć na zewnątrz, kiedy temperatura spada. Co więcej, możesz nie mieć czasu lub miejsca do ćwiczenia w domu. Wizyta 2 razy w tygodniu po pracy w pobliskiej siłowni Daje bardzo dobre efekty. Widząc postępy, będziesz lepiej zmotywowany do dalszej pracy. Dzięki regularnym ćwiczeniom na siłowni możesz unikać dodatkowych kilogramów i cieszyć się doskonałą sylwetką podczas najbliższych wakacji. Poza tym jest to sposób na długie jesienne wieczory, wizyta na siłowni, basenie czy w klubie fitness wypełnią je doskonale. Piąte. Jedz owoce i warzywa. Zwiększenie ilości warzyw i owoców w jesiennym jadłospisie to najlepszy sposób na zachowanie świetnego zdrowia i dobrej kondycji. Wbrew pozorom w Polsce także zimą i jesienią mamy dostęp do wielu rodzajów warzyw i owoców, więc ich niedostępność nie może być kolejną wymówką. Szóste. Uwierz w siebie. Jesteś jedyną osobą, która może zmusić cię do ćwiczeń i zdrowego sposobu odżywiania. Nie polegaj na swojej mamie, przyjaciołach czy partnerze. Jako świadomy konsument możesz jeść wszystko, co chcesz, bez żadnych ograniczeń. Jeśli chcesz zjeść jedną czekoladową muffinkę, zjedz ją. Jeśli masz ochotę na słodką szarlotkę, to upiecz ją i zaproś przyjaciół, którzy pomogą Ci ją zjeść. Jedzenie małych porcji Twoich ulubionych potraw nie sprawi, że przytyjesz. Musisz jedynie trzymać się reguł, a zobaczysz, że Twoja sylwetka nie pogorszy się po sezonie jesienno-zimowym. Po prostu uwierz w siebie, że jeśli chcesz, to możesz. To by było na tyle w tym materiale. Pamiętajcie, żeby podzielić się również Waszymi spostrzeżeniami. Napiszcie w komentarzu, co Wy robicie, żeby nie przytyć w okresie jesienno-zimowym. Proszę również Was o subskrybowanie tego kanału. Mi pomoże się to rozwijać i docierać do większej ilości odbiorców. A na dzisiaj się z Wami żegnam. Cześć!